Witam ponownie. Jak Wam się podoba ten widok? Klapki i skarpety. Fajnie, no nie? Właśnie sobie kupiłem takie świecące klapki. Są świetne, ponieważ pomimo to, że nie mogę opiąć jednego z nich na pięcie, moja pięta jest nieco za duża, to jednak dzięki tym paskom jestem w stanie dociągnąć je tak, że z nich nie wypadam. W przeciwieństwie do tych, które pokazywałem Wam wczoraj. W tych czuję się pewnie, mogę nacisnąć i po prostu nie wysuwam się z nich, co w moim przypadku jest bardzo ważne. No już za parę tygodni pewnie będę mógł zrezygnować ze skarpet. Dziś jest na to jeszcze za zimno, więc będę wyglądał jak wieśniak. Mam to w dupie. Kupiłem sobie inne sakwy, bardziej odporne na warunki pogodowe, z pokrowcem przeciwdeszczowym. Uznałem, że no, spełnią bardziej rolę i kupiłem sobie to coś z amortyzatorem. Ponieważ ten rower nie ma żadnej amortyzacji, jest bardzo ciężki i wszystko to bardzo drży, więc postanowiłem zaoszczędzić swój krzyż i zamontować sobie takie coś. Oczywiście zamontuję dopiero po przyjeździe do bazy, a na teraz mam to w sakwie. To właściwie tyle. Do usłyszenia. Trzymajcie się.